Witajcie, tu Barto DuzeB. Stworzymy nową serię. Zagrajmy w Gothic 2 NocKruka. Pierwsze co zrobimy to... No, podwyższymy. Myślę, że dobrze słychać. No, gdzieś tak niech będzie. I zaczynamy nową grę. Gdy się to będzie wczytywało, to jeszcze powiem parę informacji. Jeszcze w tą grę nie grałem. To znaczy, tak jakby nie grałem. Ale pierwsze zobaczymy na intro. Tylko że ja nie mogę, więc musicie mi wybaczyć. Nie zobaczymy na intro, bo... Słuchajcie rozmowy, jak na początku.
Nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy.
Czuję się, jakbym kilka tygodni leżał pod stertą głazów.
Dokładnie tak było. Życie zawdzięczasz tylko i wyłącznie swemu magicznemu pancerzowi. Bałem się, że nie zdołam cię wydostać z ruin świątyni. Ale dość już o tym. Musimy zająć się nowym niebezpieczeństwem grożącym tej okolicy. Gniew Beliara wzmógł się po upadku bariery.
Muszę wyłączyć, bo nie ma filmików.
Tylko w ten sposób zdołamy powstrzymać Beliara.
Mam na to wystarczająco dużo czasu. W końcu zwyciężyłem. Śniący został
wygnany z naszego świata. Przepędziłeś go, to prawda, ale powstrzymanie nadciągającej wojny nie leży już w naszej mocy. Swym ostatnim krzykiem rozpaczy śniący przywołał potężną armię zła. Był to wyraźny rozkaz dla wszystkich istot ciemności. Potężne słowo magii, któremu nie mogły odmówić. Jego ostatni rozkaz brzmiał: przybywajcie. I przybyły wszystkie, nawet smoki.
Smoki?
Tak, nawet te potężne, prastare istoty. Wyczuwam ich obecność także tutaj. Smoki zebrały wokół siebie liczną armię służących im istot.
Gdzie jest teraz ta armia?
Zaległa obozem całkiem blisko stąd, w Górniczej Dolinie, niedaleko Khorinis. Teraz przygotowuje się do ostatecznego ataku. Zostało nam niewiele czasu.
Co możemy zrobić?
Tym razem sami sobie nie poradzimy. W walce ze smokami może nam pomóc tylko moc Innosa. W pobliskim mieście Khorinis stacjonuje oddział paladynów. W ich posiadaniu znajduje się pewien potężny artefakt, dzięki któremu możemy pokonać paskudne gady. Nazywają go Okiem Innosa. Musisz koniecznie zdobyć to oko. Ostrzeż paladynów o smokach i za wszelką Cenę przekonaj ich dowódcę, by nam pomógł. Gdy tylko z nim porozmawiasz, musisz odszukać artefakt Beliara. To odpowiednik oka i nosa. Nie wolno dopuścić, aby wpadł w ręce sług zła.
Jak się dostać?
Idź po prostu w dół ścieżki prowadzącej od drzwi mojej wieży. Miasto jest duże, z pewnością je zauważysz. Tylko uważaj. Droga do miasta najeżona jest niebezpieczeństwami, a ty nie jesteś tak silny jak kiedyś.
Wyruszę w drogę najszybciej, jak się da.
Świetnie. Odkąd
Więc tak. Jak mówiłem wcześniej, już wcześniej nagrywałem. Był to odcinek, który trwał pół godziny. Nie, jeszcze mam za mało widzów, żeby takie duże filmiki rzucać. Więc teraz będę nagrywał ten troszkę krótsze odcinki od 10 do 15 minut. Będę też je pauzował, no bo żebyście się nie nudzili. Więc ja teraz zapauzuję i pozbieram jakieś rzeczy o, coś się stało? O rany. Dobra, więc ja już pozbierałem z wieży parę rzeczy. Teraz będziemy zmierzali w kierunku farmy Lobara. Zabijemy owce. Jeszcze w tę grę nie grałem, to znaczy nakręciłem już pierwszy odcinek, który trwał ponad pół godziny. Lecz jeszcze mam za mało widzów, żeby wrzucać tak duże filmy. Byłem tam już bardzo daleko, więc trochę już umiem grać. Trochę już umiem grać. Dobra. Pogadamy z nim.
Ej, ty! Jakieś kłopoty? To diabła, nie wiem, gdzie się ukrywają.
Chwila. Ja ciebie znam. To ty ciągle żebrałeś u mnie o strzały, jeszcze w Górniczej Dolinie. Nazywasz się Cavalorn, tak? A, nie zapomniałeś o mnie. Koniec końców obaj przeszliśmy przez tę przeklętą kolonię. Nie mam określenia. Nie chcesz powiedzieć, co? Nie ma sprawy. Co tu? Utknąłem. Gdyby nie ci przeklęci bandyci, w ogóle by mnie tu nie było.
Ja trochę skrócę tę rozmowę.
Masz na sobie Powiedz, czy ty i twoi ludzie nie byliście... Co porabiają teraz? Od... Potrzeb...
Dobra, więc my zbieramy trochę co tu jest i zaatakujemy tych bandytów. Już mam 35 złota. Odcinek już trwa jakieś chyba 6 minut. Nie będziemy tam lepiej szli. Dobra, kawaler, chodźmy na tych gnojków.
Chodźmy zabić tych. Dobra. Tylko a teraz
Tutaj już są. No, on ich będzie zabijał, a ja będę zdobywał doświadczenie. Dobra, to ja ich zabiję i wracam za chwilę. Dobra, już jesteśmy z powrotem. Pokonaliśmy tych bandytów. Mam łuk. To znaczy kawaler pokonał, ja się tylko patrzyłem i zbierałem po nich same rzeczy. To, dobra. Dobra. Przetestujmy łuk, bo jeszcze w ogóle z łuku nie strzelałem. A to tak się strzela. Trochę trudno trafić. Dobra, nie będziemy marnować strzału. No. Dobra. Dobra. Idziemy do tego gościa.
Muszę uważać na wilki, bo przedtem w pierwszym odcinku.
Widziałem, jak wyszedłeś z pomiędzy gór.
Papi,
Ciesz się, że nie przyszedłeś tutaj 3 tygodnie temu. A wzięlibyśmy cię za zbiegłego więźnia, a wtedy szybko byśmy się z tobą rozprawili. Ty wyglądasz na wykończonego. Czego tu szukasz?
W górach zostałem zaatakowany przez bandytów.
Te przeklęte śmiecie! To pewnie ci sami, którzy ostatniej nocy ukradli nam owce. Miałeś niesamowite szczęście. Rzadko kto uchodzi z życiem.
Bandyci
Czemu nie żyje?
zadarli z niewłaściwą osobą.
Chwała Innosowi! Proszę, przyjmij ten skromny dar. Opowiem o tym pozostałym.
Dobra, idziemy.
Jest. Ono idzie.
Jak mówiłem przedtem, w pierwszym odcinku zabiłem wszystkie wilki, potem nie miałem z kim walczyć. Potem nie miałem takie zadanie, że muszę obciąć wilki ze skóry i nie miałem już żadnych wilków.
Tam jest wilk.
Czemu wkroczyłeś na mój teren? Po czyjej ty jesteś stronie? Popierasz zbuntowanych farmerów czy króla?
Jestem z farmerami.
Jestem za farmerami.
Ha! Ten przeklęty podżegacz Onar ściągnie na nas wszystkich nieszczęście. Jak sądzisz, czy paladyni będą się temu wszystkiemu przyglądać w nieskończoność? Po tym, co zrobił Onar, w całym mieście aż zawrzało.
Co się...
Pytasz, co się dzieje?
Szukam pracy.
Szukam pracy.
Jeśli chcesz, możesz u mnie pracować. Możesz pracować w polu albo znaleźć sobie jakieś inne zajęcie. Roboty na farmie nigdy nie brakuje.
Tam fajnie.
Mogę ci zapłacić albo, jeśli wolisz, dostaniesz ode mnie porządek. Te rzeczy są trochę warte. Nie mogę ci ich tak po prostu oddać. Na twoje... Trzeba... Więc pośpiesz się, zanim zmienisz zdanie.
Baba, no to dywan.
Dobra, ja muszę zebrać rzepę, więc zatrzymię, zaraz wracam. Dobra, my zebraliśmy tę rzepę. Idziemy teraz im oddać, oczywiście.
Jednak jest.
Dobra, wyłączymy to szybko. Sprzedaj broń po niższej cenie.
Sprzedaj mi ubranie po niższej cenie. Dobrze. Obniżę cenę o 10 monet.
Dobra, jeszcze zrobimy jednego questa. Będzie to przynieść patelnię tej Hildzie. Więc już czas się kończy, więc szybko to zrobimy. Zatrzymię zaraz czas.
Dla ciebie.
Dobra, więc ja zatrzymię czas, wracam zaraz. Dobra, już jestem. Tym handlarzem jest Centar, który jest tu przy drodze.
Miasta.
On nam da papiery.
Co chcesz? Z takim wyglądem straż...
Dobra. Dajemy co chcesz w zamian.
Wiedziałem.
Pewnie dawaj ten papier. I teraz kupiłem tą patelnię. I idziemy. Dobra, więc ja zatrzymię czas i wracam za... Dobra, już jesteśmy.
Ej, ty!
Oto twoja patelnia. O, mamy kolejny poziom. Da nam coś do jedzenia. Dobra. Więc już będziemy kończyć na ten odcinek. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia.